Stwierdzam, że pan burmistrz złożył ślubowanie przed radnymi podczas drugiej sesji Rady Miejskiej w Karczewie zwołanej przez nowego przewodniczącego Rady. Proszę Państwa, punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w planie odnowy miejscowości Janów, będącym załącznikiem do uchwały nr 45 łamane przez 360 przez 2010 Rady Miejskiej w Karczewie z dnia 25 marca 2010 roku. Bardzo proszę o kilka słów wprowadzenia. Temat wyszedł z RGS-u. Bardzo proszę Panią Naczelnik.
Wpłynęło pismo z Urzędu Marszałkowskiego o uzupełnieniu braków po zweryfikowaniu wniosku na remont świetlicy we wsi Janów. To uzupełnienie należy złożyć w ciągu 14 dni. Wśród uchybień jednym z właśnie uchybień było aktualizacja planu odnowy miejscowości Janów. Zakres uchybień, aktualizacji, tak jak Państwo macie podane w uchwale Rady Miejskiej, czyli jest podany w tej chwili uzupełniony czas wykonywania zadań w ramach planu odnowy miejscowości Janów, jak i kwoty, w stosunku do których należało uzupełnić, ponieważ nie były wszystkie działania wycenione, że tak powiem, wyszacowane. To są szacunkowe wielkości. I to wszystko. Uchwała Rady, tak jak mówię, jest dokumentem koniecznym, żeby w terminie złożyć wniosek i otrzymać, mam nadzieję, środki unijne.
Proszę bardzo, pan Skwarek.
Ja chciałem się zapytać tylko jeszcze o jedną rzecz, bo z tego, co się orientuję, to też źle żeśmy podjęli uchwałę i marszałek zwracał nam na to uwagę, jeżeli chodzi o nazwę, nazewnictwo w uchwale jest tam chyba nie plan odnowy miejscowości w tej starej, tylko jakaś inna nazwa jest. I też była prośba, żeby zostało to zmienione. Ja nie mam tego przy sobie, mam w samochodzie.
Teraz jest prawidłowa. Plan odnowy miejscowości Janów.
Ja wiem, ale w tej chwili już jest prawidłowa ta nazwa zrobiona, bo tam była też i też prosił o to, żeby to zostało zmienione.
Jest to. Tak, to zostało właśnie zmienione.
Już jest skorygowane, tak?
Tak, to jest po prostu aktualizacja tego dokumentu, ważnego dokumentu.
Proszę bardzo, czy są jeszcze pytania, jeżeli chodzi o tą uchwałę?
Szanowni Państwo, pozwolę sobie przeczytać. Uchwała Rady Miejskiej w Karczewie z dnia 6 grudnia 2010 roku w sprawie wprowadzenia zmian w planie odnowy miejscowości Janów, będącej załącznikiem do uchwały nr 45/360/2010 Rady Miejskiej w Karczewie z dnia 25 marca 2010 roku. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 6 i 7 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, tekst jednolity Dziennik Ustaw z 2001 roku nr 142 pozycja 1591 z późniejszymi zmianami i paragraf 10 ustęp 2 punkt 2 litera b rozporządzenia ministra rolnictwa i rozwoju wsi z dnia 14 lutego 2008 roku w sprawie szczegółowych warunków i trybu przyznawania pomocy finansowej w ramach działania Odnowa i rozwój wsi objętego programem rozwoju obszarów wiejskich na lata 2007-2013. Dziennik Ustaw z 2008 roku nr 38 pozycja 220. Rada Miejska w Karczewie uchwala, co następuje. Paragraf 1. Punkt 1. Wprowadza się zmiany w planie odnowy miejscowości Janów dotyczące harmonogramu prowadzenia operacji, szacunkowej wartości poszczególnych inwestycji, przedziału czasowego ważności planu odnowy miejscowości Janów, które stanowią załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Karczewa. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Proszę bardzo.
Przepraszam najmocniej, ale umknęła mi jedna rzecz. Czy przed głosowaniem jeszcze jedno pytanie mogę zadać?
Proszę. Oczywiście.
Pani naczelnik, mam takie pytanie. W rozdziale 8 planowane przedsięwzięcia w punkcie 5 budowa kanalizacji. Nie wiem, czy tutaj nie będzie jakiejś znowu poprawki. Może zastanówmy się nad tym. Wie Pani, o czym mówię? Chodzi o to, że kolejność realizacji zadań i w kolejności realizacji zadań budowę kanalizacji mamy jako priorytet pierwszy.
Tak. Chodzi o przedział czasowy?
Chodzi o przedział czasowy i w tym momencie tutaj mamy wpisane 2015-2017, a kolejność realizacji jest jako jedna z pierwszych, a przed tymi zadaniami mamy wpisane w punkcie drugim inne zadania, w punkcie trzecim inne zadania, które są w zasadzie w punkcie trzecim i czwartym cel realizacji jest jak gdyby drugorzędny, prawda?
Tak.
A jest przedstawione jako lata wcześniejsze i Tutaj mam taką małą wątpliwość, czy tutaj nie będziemy musieli tego z powrotem poprawiać.
Myślę, że na tym etapie to nie jest konieczne, dlatego że to przecież w tej chwili to jest prognoza i kwoty, jak Państwo widzą, w punkcie pierwszym jest nieadekwatna w tej chwili do tego, co mamy w budżecie. I nie przeszkadza.
I to nie przeszkadza. To ja to chciałem powiedzieć, tak?
Tak, żeśmy rozmawialiśmy z Urzędem Marszałkowskim, także ja też na to zwróciłam uwagę, ponieważ to już wiemy, natomiast poszczególne inne działania jeszcze nie wiemy.
I powiedział, że tu nie będzie problemu. No właśnie. Ja rozumiem, że to jest konsultowane z Urzędem Marszałkowskim i to nie będzie stanowiło przeszkód w ocenie formalnej.
Także to są prognozy. Tak, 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 tak. Nie. Nie, po prostu brakowało w ogóle w tych działaniach późniejszych nie było czasu, w jakim będzie realizowane i nie było szacunku tych działań.
Ja wiem, to ja wiem, tylko mnie chodzi w tej chwili o przedział czasowy, nie?
Tak. Natomiast
Jeżeli chodzi o, bo cel realizacji jest jako pierwszy, a lata są daleko, daleko odległe, są dużo, dużo dalsze niż cel jak gdyby ten drugi, prawda?
Główny cel, tak, znaczy remont świetlicy jest.
Główny. I tutaj mam taką wątpliwość, ale skoro pani twierdzi, że zostało to konsultowane z Urzędem Marszałkowskim i Urząd Marszałkowski powiedział, że nie będzie to żadnego stanowiło problemu w ocenie merytorycznej wniosku, wydaje mi się, że jest w porządku.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W związku z tym, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry. Wszyscy. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta 15 głosami za. I w tym momencie ten punkt mamy wyczerpany. Szanowni Państwo, praktycznie rzecz biorąc, wyczerpaliśmy porządek tej sesji. Natomiast chciałbym jeszcze przed zamknięciem poprosić Państwa radnych o albo pozostanie tutaj na miejscu, albo przejdziemy, jeżeli można, do 19, na 19, bo tu będzie jeszcze spotkanie inne. Przeszlibyśmy na 19, ponieważ i tak w tym tygodniu chciałem spotkać się z Państwem wszystkimi odnośnie kilku spraw takich organizacyjnych, które są również sprawami terminowymi w pewnym sensie. Więc jeżeli wyrazicie Państwo na to zgodę, to ja bardzo serdecznie zapraszam jednak do 19 na górę, na myślę, że 20 minut do pół godziny celem omówienia spraw takich czysto technicznych, roboczych. Natomiast najprawdopodobniej następna sesja też już taka z prawdziwego zdarzenia robocza i troszeczkę świąteczna będzie 14 lub 16 grudnia.
Ja pan, czy mogę jedno jeszcze, no nie ma spraw różnych akurat tutaj, więc taki, bo to jest taki urząd, dokładnie.
Tak? Proszę bardzo. No, taki jest tytuł tej sesji, tak?
Ale czy mogę zadać jedno pytanie do pani skarbnik dotyczące uchwały budżetowej, dotyczące odnowy tej planu miejscowości? Jak ta sprawa wygląda?
Proszę.
Czy mamy tutaj tą sprawę dopiętą na tyle, że, bo wiem, że musimy dostarczyć uchwałę budżetową do Urzędu Marszałkowskiego.
Tak, proszę Państwa, jeśli chodzi o w projekcie, jest to uwzględnione w projekcie na następny rok budżetowy i mamy upoważnienie, z tego co pamiętam, prawda, na zaciąganie zobowiązań. Znaczy mamy uchwały intencyjne, o tak bym powiedziała.
Dokładnie, z tym, że
Także wszystko jest tak, jak powinno być.
ja, tak, tylko też prosiłbym może o skonsultowanie tego jeszcze z Urzędem Marszałkowskim, bo lata realizacji mamy w planie odnowy miejscowości Janów 2010-2011. Nasza uchwała budżetowa, typowo budżetowa, pojawi się na 2011 rok.
Tylko na jeden rok.
Dopiero więc ja dlatego mówię, a tutaj jest czas realizacji 2010-2011.
Tak, tylko na rok jest.
Prosiłbym o skonsultowanie się, żebyśmy nie mieli kłopotów z tym.
Dobrze.
Więc tak jak powiedziałem przed chwilą, jeżeli można, bardzo serdecznie zapraszam na górę. Myślę, że w przeciągu pół godziny załatwimy sprawy czysto organizacyjne. W związku z wyczerpaniem porządku dzisiejszych obrad zamykam obrady drugiej sesji Rady Miejskiej w Karczewie szóstej kadencji samorządu terytorialnego. Dziękuję bardzo i zapraszam do 19.